Cześć, mam na imię Michał i chciałbym zachęcić i zaprosić Cię do studiowania na nowym kierunku studiów na Wydziale Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów Politechniki Częstochowskiej. Tym kierunkiem jest technologia szkła i ceramiki. Przemysł szklarski to jeden z ważniejszych sektorów europejskiej gospodarki. Bez szkła nie ma możliwości rozwoju technologii ekranów dotykowych czy odnawialnych źródeł energii. Politechnika Częstochowska jest jednym z dwóch ośrodków w kraju kształcącym specjalistów w tym zakresie. Kierunek technologia szkła i ceramiki to odpowiedź na potrzeby biznesu, a także poszerzenie możliwości zdobywania perspektywicznych miejsc pracy przez absolwentów Politechniki Częstochowskiej. Dodam, że już niebawem firma Guardian otworzy w Częstochowie kolejną nowoczesną hutę szkła, co w konsekwencji będzie skutkowało zapotrzebowaniem na wykwalifikowaną kadrę, czyli właśnie na Ciebie. Już teraz zainwestuj w swoją przyszłość. Do zobaczenia na wydziale. Cześć!